Cześć, witajcie, z tej strony Halyna. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie mega opening w Brawl Stars, około stu czterystu skrzynek, w tym kilka megaboxów. Oczywiście dziękuję moim widzom, czyli F J R-owi i Niszczyciowi trzy K za pożyczenie kont do odcinka. A jeżeli dobijemy pod tym odcinkiem dwadzieścia łapek w górę, od razu biorę się za nagrywanie kolejnego openingu. A jeżeli jesteś nowy na moim kanale, to pamiętaj o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ Ciebie to nie, nic nie kosztuje, a mi to naprawdę pomaga. Teraz bez przedłużania zapraszam do oglądania. Okej, zaczniemy sobie od małych skrzynek, potem przejdziemy do dużych i na końcu otworzymy sobie megaboxy i nagrody z Alei Pucharów. No to zaczynajmy. Okej, lecimy z pierwszą skrzyneczką. Coinsy, powerpointsy do Pam i do Jessie. Druga skrzyneczka. Też nic ciekawego. W tym openingu chciałem po prostu trafić nową postać. Nie, nieważne co to by było, ale od bardzo długiego czasu nie trafiłem nic, więc naprawdę chciałbym. O, token doublery. To się akurat przyda. E, oczywiście w komentarzu możecie, możecie napisać, czy podobają Wam się takie, e, odcinki z Brawl Stars. Jeżeli Ty chcesz pożyczyć mi konto do openingu, to wystarczy dołączysz do klanu zawodowcy, o tutaj. E, no i, e, w komentarzu napiszesz, że dołączyłeś. Ja do Ciebie napiszę, e, w, w, e, w odpowiedzi w komentarzu. No i, no i, no i tyle. Dobra, lecimy dalej. Coinsy, Mortis, Pam. Ech, oczywiście możecie obstawiać, czy w tym openingu wyleci jakaś postać, bo na razie to bez komentarza naprawdę. Nie no, tragedia jakaś. Ale dobra, przed nami jeszcze megabox, big boxy, więc nie ma co się załamywać. Strasznie dużo powerpointsów do Pam leci, zauważyłem. No kolejny. Ja cię kręcę. Oczywiście przypominam o łapkach, bo... O, gemy. <laughs> Uff. Lepiej sobie wyobrażałem ten opening. No ale dobra. <laughs> Z każdą skrzynką jak otwieram, mam nadzieję, że wleci w końcu ta postać. No ale... Ech, dobra. Zaraz wracamy ze streamami, bo tylko wracam z wakacji, od razu wracamy z, z streamami z Fortnite'a, z C S A, z Overwatcha i ze wszystkiego, co będziecie chcieli. Tylko po prostu muszę wrócić. Wiem, że piszecie do mnie na Discordzie i na wiadomościach, na e-maila, żebym zaczął znowu streamować, ale ja nie skończyłem, po prostu <laughs> nie ma mnie w domu w Warszawie, więc o, kolejny raz gemy. Nie, no jak nie będzie postaci z tego openingu, to ja, ja nie wierzę. Ja nie wierzę w tą grę.
<sighs> Pół miesiąca zbierałem skrzynki na moim koncie. Pół miesiąca. Byłem praktycznie przekonany, że już z tych skrzynek wyleci mi postać. Jak ja widzę, jaki szrot mi tutaj leci, to mi się nawet... Ach. Ach. Przynajmniej dużo pieniążków będzie na koncie. No ale nie dla pieniążków robiłem ten opening. Dobra, lecimy teraz z big boxami. No, też nic ciekawego oprócz gemów. <sighs> Wygląda to dramatycznie ten opening. Ja was przepraszam, że to jest, że nic nie leci, no ale to nie moja wina. O, ale gemy. Dobra, lecimy. PowerPointsy bierzemy sobie, myślę, że... Myślę, że PowerPointsy weźmiemy sobie do Tary. Bo będę ją próbował wbijać na... O, muszę megaboxa. Dobra, jedziemy z megaboxem. Ile kart? Pięć kart. Nie gadajcie, że nie będzie postaci z tego openingu. Nie ma postaci na moim koncie. Mam nadzieję, że na koncie widza wyleci jakaś postać, bo... O, będzie to bardzo słabe. No nic, na moim koncie nic nie wyleciało. Mam nadzieję, że potem będzie lepiej. Zostańcie do końca i już się przelogowuję na drugie konto. Dobra, jesteśmy już na koncie F J R i lecimy z pierwszą skrzyneczką. W pierwszej skrzyneczce nic. Oczywiście w ogóle zdziwiłem się, jak wbiłem na jego konto, bo zobaczyłem, że ma Spike'a, Bibi, więc jak na tysiąc dwieście pięćdziesiąt pucharków to jest naprawdę <laughs> dużo postaci. Dobra. Oho. Monetki, PowerPointsy do Nity i do Barleya. I tikecik. Monetki do Colta, do Karla. Monetki Poco Rosa. Broknita. Tutaj się nie dziwię, jak nie wyleci postać, bo i tak kolega ma już zbyt dużego farta, mi się wydaje. O, będzie mógł sobie ulepszyć Bibi. Myślę, że już jest zadowolony kolega. <laughs> Napisz oczywiście w komentarzu, czy podobał Ci się Twój opening. Dobra, koniec z brawl boxami, teraz jedziemy z big boxami. W pierwszym big boxie gemy, a w drugim big boxie tylko PowerPoint. Dobra, ostatnia skrzyneczka. Dobra, teraz jesteśmy już na koncie niszczyciela i zauważyłem, że już ma na dwudziestym rangu El Primo i na powerze dziewiątym, więc zobaczmy sobie na jego konto. dziewiętnasty rank Brock, szesnasty rank Rosa, piętnasty rank Bull. No, dosyć wysokie levele jak na cztery i pół tysiąca pucharków.
Yy, jakie on ma tutaj z rzadszych postaci? Z rzadszych postaci widzę, że ma tylko Gina, więc postaramy się mu dzisiaj dropnąć jakąś nową postać, yy, nowego brawlera. I jeszcze napisał mi na Gmailu, że jak wylosujemy mu trzy gemy, to możemy kupić mu megaboxa, ze, mega skrzynkę z, ze sklepu, więc zaczynajmy i lećmy z pierwszą skrzyneczką. Dobra, w pierwszej skrzyneczce nic, druga skrzyneczka nic, trzecia też nic fajnego, końscy, powerpointsy do Jessie, do Rico. O, jest to, są trzy gemy, no to już będziemy jechać z kolejnym megaboxem. No, więc od razu weselej się na pewno zrobiło. Token dublerki. Hmm, nic. PowerPointsy do Gina, do Rosy, do Dynamike'a. No nie, no mam nadzieję, że jakąś nową postać wylosujemy dzisiaj na opening, bo naprawdę, no bardzo słabo jest. No ale na pewno będzie nowa postać, bo niszczycielowi odblokujemy dzisiaj Tika, więc na pewno, na pewno będzie nowa postać. To mogę wam zagwarantować. Mam nadzieję, że jakaś jeszcze wyleci z tego openingu. Dużo PowerPointsów do Gina leci, pewnie się ucieszy, ponieważ... I jest nowa postać. Mamy Bibi. No, kolega nie miał, więc... No. No, <laughs> bardzo. I kolejne gemy. Bardzo fajnie, że wyleciała nowa postać. Kurde, no trzydzieści małych skrzynek miał i od razu jeszcze... O, jeszcze PowerPointsy do Bibi i wyleciała postać. Ja miałem około siedemdziesiąt i nic. No ale cóż. Tak ta gra jest skonstruowana. Dobra, zaraz skończymy z Brawlboxami i przechodzimy do Big Boxów. A w pierwszym Big Boxie nic, w drugim Big Boxie o, pięć gemów i jeden tickecik i ostatni Big Box. Dobra, lecimy teraz z Aleją Pucharów. Pierwsza skrzyneczka, tikecik, PowerPointsy. PowerPointsy wezmę mu do... A, do Bibi. Niech ją od razu ulepszy na drugi level. Pieniążki, no i druga nowa postać na jego koncie, czyli Tick. Na pewno się będzie cieszył. I teraz mu weźmy dla odmiany do Tika, żeby miał już na drugim levelu dwie nowe postacie. Monetki i ostatni Big Box. Dobra, już bym zapomniał, ale przecież jeszcze miałem otworzyć mega skrzynkę, jeżeli dropniemy gemy. No a dropnęliśmy dużo, więc lecimy. Mam nadzieję, że będzie sześć postaci.
pięć, no więc chyba nie będzie postaci, ale miejmy nadzieję, że jakieś fajne PowerPoints. No, nie wiem, czy fajne. I trzy tikety, no dobra.
Dobra.
To by było na tyle w tym materiale. Jeżeli chcecie więcej openingów, to przypominam, dwadzieścia łapek w górę, a jeżeli jesteś nowy, to subskrypcja i dzwoneczek. Do zobaczenia i do następnego odcinka. Cześć!